A! Witajcie moi drodzy na kanale Wdzięczne Serce. Dzisiaj w takim nietypowym towarzystwie. Kontynuuję temat negatywnych myśli, które powracają do Was. Ostatnio już powiedziałam o jednym podstawowym sposobie. Dzisiaj będę mówiła o kolejnych dwóch, dlatego że tak jak już powiedziałam ostatnio, tutaj potrzeba odebrać Bożą łaskę. Żadne sposoby, żadne techniki, żadne narzędzia nie pomogą, jeżeli Pan Bóg nie pobłogosławi Tobie w tym, żebyś Ty zaczął myśleć pozytywnie i to w sposób stały. Moi drodzy, dzisiaj debiut takiej oto słodkiej kotki. To jest Mija, moja kotka, o której dawałam Wam już znać na Instagramie, dokładnie to na Instastory. Będzie tutaj dzisiaj mi towarzyszyła, zresztą już nie pierwszy raz towarzyszy, ale w poprzednich odcinkach grzecznie spała na krzesełku, więc w sumie to <laughs> nawet nie przyznawałyśmy się, że jesteśmy razem. No a dzisiaj stwierdziłam, że Wam ją pokażę. Takim pierwszym sposobem, o którym chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jest modlitwa i sakramenty. I tak naprawdę o tej modlitwie to bardziej mówię w ramach przypomnienia, no bo raczej każdy z nas wie, że może się modlić. Ale wiem, że kiedy co do czego przychodzi, kiedy znajdujemy się w potrzasku, w trudnej sytuacji, to niestety dajemy tej sytuacji sobą zawładnąć i zapominamy o tym, jakie mamy sposoby radzenia sobie, o tym, jak możemy sobie pomóc, a właściwie jak Pan Bóg może nam pomagać, kiedy Go tylko o to poprosimy albo na to się otworzymy. Tutaj chcę powiedzieć o takich trzech klasycznych elementach modlitwy, o których Wam już mówiłam w temacie budowania relacji z Panem Bogiem i tutaj wyświetla się link do tego odcinka, czyli proszę, dziękuję, przepraszam. Możesz zawsze prosić Pana Boga, żeby odebrał od Ciebie te negatywne myśli. Dostaliśmy w Piśmie Świętym obietnicę, proście, a będzie Wam dane. Zawsze możesz dziękować Bogu za to, jak się czujesz, co myślisz, jakie masz życie, bo kiedy Ty koncentrujesz się na tym, co pozytywne, automatycznie oddalasz się od tego, co negatywne, a przede wszystkim przybliżasz się do Pana Boga. Możesz też Go przepraszać za swoje negatywne myśli, które masz teraz, czy miałeś wcześniej, w które wierzyłeś, za którymi szedłeś, podążałeś, dlatego że zagłębiałeś się na przykład w emocjach, które te myśli powodowały. Wchodziłeś w różne działania, które właśnie były następstwami Twoich negatywnych myśli. No i sakramenty, które te, o których też chcę powiedzieć w tym punkcie. Spowiedź, czyli sakrament pokuty i pojednania oraz Komunia Święta. Czyste serce to radosne serce. Z czego to wynika? A właśnie z tego, że kiedy mamy czyste serce i zły ma do nas wtedy trudniejszy dostęp, bo brzydzi się tego, co piękne, czyste, nieskazitelne, no to tym samym też cieszymy się tym, co dobre, opływamy w Bożych łaskach i błogosławieństwach i to wszelkie zło, ciemność są naprawdę daleko od nas. Komunia Święta to takie bycie w niesamowitej bliskości i jedności z Panem Bogiem. To również chroni przed negatywnymi myślami. To jest nie do opisania, po prostu te dwa sakramenty, które są u nas w Kościele katolickim, a których nie ma w wielu różnych odłamach chrześcijańskich, które teraz stają się coraz bardziej popularne i powszechne, są dla nas takim bogactwem niepowtarzalnym i niezastąpionym, że naprawdę serdecznie polecam. Temat na pewno na dłuższą rozmowę, ale przypominam, że takie podstawy, o których teraz powiedziałam, są najważniejsze. I choć są podstawami, więc często gdzieś automatycznie je pomijamy, to jednak są podstawą, jak sama nazwa wskazuje, powtarzam się ciągle. To jest rzeczywiście źródło, to jest fundament, na którym Ty możesz budować Twoje pozytywne myślenie i nastawienie. Drugi sposób na dziś to dialog z Bogiem. I choć dialog jest modlitwą, to z pewnych względów chcę się nim zająć zupełnie oddzielnie. Nieraz czytałam gdzieś, chociażby w książce Sary Young, o tym, żeby ma, że mamy dzielić się z Panem Jezusem naszymi przeżyciami. I rzeczywiście to robiłam. Rzeczywiście miałam to poczucie, że Pan Bóg jest na bieżąco z moimi sprawami, że ja się z Nim dzielę, że ja się z tym nie chowam przed Nim. Popełniałam zasadniczy błąd, dlatego że ja mówiłam o tym wszystkim, co dla mnie chociażby trudne, czyli również o negatywnych myślach, ale ja nie słuchałam. Ja nie czekałam na odpowiedź. Ja prowadziłam monolog. Kiedy słyszycie, rozmawiaj z Panem Bogiem o swoich problemach, o swoich negatywnych myślach, to pamiętajcie o tym, że rozmowa to dialog, a nie monolog. Kiedy tutaj popełnicie ten zasadniczy błąd i wejdziecie w monolog, to zrobicie sobie jeszcze gorzej i to przyniesie zupełnie odwrotny skutek. Dlaczego? Dlatego, że kiedy ty mówisz Panu Bogu o tym, co negatywne w twoim życiu, w twoim myśleniu, w twojej głowie, Zaczynasz się w tym pogrążać. Jeżeli ty koncentrujesz się na tym, a nie na Panu Bogu, nie na Jego obecności, na słuchaniu Jego głosu, tego, co On ma w tej sprawie tobie do powiedzenia, nakręcasz się. I jest jeszcze gorzej. Zaczynasz coraz mocniej przeżywać te negatywne myśli. One mają coraz większy wpływ na ciebie. Um, coraz mocniej w nie wierzysz. One są dla ciebie jakby coraz ważniejsze, coraz bardziej wyraziste, coraz bardziej ci przysłaniają całą resztę. W dzisiejszych czasach praktycznie wszystko ma swoją podróbkę. Ma coś, co wygląda niby jak, tak, jak powinno, a jednak jest czymś innym. Tak jest również w przypadku rozmowy z Panem Bogiem. Bardzo mocno siebie pilnuję. Mówię w jednym, maksymalnie kilku zdaniach o jakiejś mojej negatywnej myśli, o tym, co mi się wydaje, co podejrzewam, jakie mam wątpliwości i się zamykam. Powstrzymuję się od dalszego mówienia i słucham, co Pan Bóg ma do, na ten temat do powiedzenia. I On zawsze daje mi taką odpowiedź, której po prostu nie mogłabym sobie wyśnić. Ona jest pełna Bożej mocy, naprawdę takiej jasności, nadziei, przynosi ulgę, wytchnienie. Przekierowuje totalnie moje myśli, totalnie zmienia moje nastawienie. Bo to jest Boża myśl, a każda Boża myśl mm, ma niezwykłą moc w sobie, nie do opisania. Nie do opisania. Przychodzicie do swojego kolegi, koleżanki, przyjaciela z jakąś trudną dla was sprawą. Przecież nie mówicie non-stop. Chcecie potem też usłyszeć, co ta druga osoba ma wam do powiedzenia. Po to, żeby nie zamknąć się w pułapce własnych myśli, w swoim świecie, bo tam już wiecie, jak jest. Jest często ciemno i bardzo niefajnie, tylko właśnie, żeby otworzyć się na nowe. I kiedy ty prowadzisz taki prawdziwy dialog z Panem Bogiem, ty otwierasz się na nowe, a nie zakorzeniasz się w starym, tym, co do tej pory myślałeś, w tych negatywnych myślach, które miałeś. Czasami przychodzą do mojego gabinetu klienci, którzy niby chcą się zmienić, chcą coś zmienić w swoim życiu, a kiedy przychodzi co do czego, to okazuje się, że oni są totalnie zamknięci na nowe. Oni mają przeświadczenie, że tak naprawdę wszystko już wiedzą, nie starają się nawet myśleć w inny sposób. Cały czas powtarzają to, co wiedzieli do czasu naszego spotkania. A zawsze w coachingu jest tak, że ta pierwsza sesja jest przełomem, momentem, w którym ty masz okazję pozostawić stare myślenie i wejść w zupełnie nowe myślenie.
To ma być wyraźna kreska między jednym a drugim. To ma być odczuwalne przejście w coś nowego, czego wcześniej nie widziałeś. Klienci, którzy niestety są zamknięci na odkrywanie, poznawanie, dowiadywanie się nowego o sobie, o świecie, niestety nie mają żadnych szans, żeby coś zmienić. I tak samo ty, starając się zmienić swoje myślenie, nie będziesz miał szansy czegoś zmienić, jeżeli ty się nie otworzysz na to, by usłyszeć od Boga coś zupełnie nowego, co On ma tobie do powiedzenia. Dlatego dialog, nie monolog. Dziękuję Wam bardzo, że po raz kolejny jesteście razem ze mną. Zapraszam Was serdecznie na moją stronę na Patronite, gdzie zbieram fundusze na nowy sprzęt do nagrywania odcinków. Do tej pory cały czas, łącznie z tym odcinkiem, e, nagrywam się zwyczajnym moim telefonem, którego używam na co dzień. Chcę dać Wam lepszą jakość oprócz wartości, e, którą przekazuję, więc liczę na Wasze wsparcie i za każde, nawet najmniejsze pieniądze z góry Wam dziękuję. No i pomódlmy się. Panie Boże, prosimy Ciebie, Ty pomagaj nam odbierać Bożą łaskę. Łaskę, która jest w stanie przemieniać nasze serca i umysły, przemieniać sto osiemdziesiąt stopni nasze myślenie. Prosimy Ciebie, Panie, Ty wejdź w nasze myślenie ze swoim błogosławieństwem. Ty nam pobłogosław w tej zmianie myślenia, której chcemy dokonać. My nie dokonamy jej sami, tylko razem z Tobą, Panie. Dlatego Ty nam pomagaj, Ty nam błogosław w dialogowaniu z Tobą, Ty nam błogosław w modlitwie, w życiu sakramentalnym. Prosimy Ciebie, Panie, wyciągnij do nas rękę, pokazuj nam, że bez Ciebie, bez Twojej Bożej mocy nie jesteśmy w stanie zrobić zupełnie nic. Panie Boże, bądź razem z nami nieustannie. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Jak zwykle przypominam o tym, że w każdej chwili macie okazję pisać w komentarzach czy w wiadomościach prywatnych o różnych swoich historiach, doświadczeniach, zadawać pytania, na które z chęcią odpowiem, czy to w odcinku, czy właśnie w prywatnych wiadomościach. Jestem otwarta na Was, na Wasze potrzeby. No i zachęcam również i zapraszam do gabinetu Wdzięczne Serce, gdzie będziemy mieli okazję porozmawiać na żywo. Każdy z Was może się umówić na taką sesję coachingową, powiedzieć mi o tym, co Was trapi, co Was jakoś prześladuje. Również jest taka opcja online. Tak więc czekam na Was i życzę Wam dobrego dnia.